Ale nie rozjechany przez auto. A jak wyglądał ten rozjechany przez auto?
Jest diament, jest diament, ja mam tutaj w pudełeczku.
Ja nie widziałem.
Mamy grupkę za godzinkę tutaj. Tak, już była ta Marta, to ja będę na tej drugiej hałdzie potem. W miejscu o geologii, o skałach, minerałach, jakie tutaj występują. Tu, gdzie się znajdujemy, jest to hałda w Kletnie. Hałda jest to takie miejsce, gdzie z kopalni dawnej były wyrzucane skały, odpady, które nie zawierały żadnej wartości, jeśli chodzi o jakieś rudy metali. Nie miały w sobie miedzi, nie miały w sobie... Są na hałdzie w formie pokruszonej jak takie właśnie różne odłamki, jak i y, skały, które budują nam cały masyw Śnieżnika, między innymi tam, gdzie była, um, gdzie zwiedzaliście jaskinię Niedźwiedzią, to na też w tych skałach o metalicznym połysku czarnym. I jest stosunkowo ciężki ten magnetyt. Też wam puszczę w że się zaczęli, to jest cię, ale cięższy jest od innych skał o takim samym rozmiarze.
W Afryce.
Drugi okaz tutaj reprezentuje rudy żelaza. To jest hemata, hematyt. On jest ca, cały bloczek to jest kwarc, gdzie wykształcone są kryształy w postaci takich ostro zakończonych piramidek i one są pokryte takim bardzo drobnym plastrem. Więc my tak, no zachodzi reakcja, my to często mówimy, że po prostu okaz nam burzy, czyli pojawiają się pęcherzyki gazu, konkretnie tutaj dwutlenku węgla, właśnie z tego rozłożonego kalcytu. Jest taka podstawowa, a wejdziemy sobie na jakiś inny okaz i zobaczmy.
O.
Kuba, pamiętasz, że jak znajdziesz diament, to oddajesz panu Bartkowi.
A czemu?
Bo ja potrzebuję do naszyjnika.
A ja potrzebuję y, zrobić naszyjnik dla taty. Bo ma urodziny.
Dla taty, tak? Naszyjnik.
Albo jak znajdę diament, to...
Chłopcy, pamiętacie, że jak znajdziecie diament, oddajecie panu Bartkowi? No jak to? No bo naszyjnik robię.
Nie, ja sobie biorę ten diament. Ja też. Wtedy. Więc przepraszam pana, niech pan zobaczy, to jest z jednego kamyka.
Nie sobie.
Wydobyta. A! Co się stało?
Tośka, rubiny, szmaragdy, brylanty do mnie. Pamiętasz, prawda?
Wyleciały jakieś rzeczy błyszczące. Wyleciały błyszczące.
Błyszczące, proszę pokazać.
Raczej nie takie.
Polecamy bardzo ładnie. I słuchajcie, jak stukamy, jak chcemy rozbić skałę, to nie tą stroną skała, tylko tak próbujemy rozbić.
Ja sobie zrobiłam. Ja ładny?
I wtedy nam się ładnie rozpoławia, natomiast tutaj w niej nic nie ma, więc nie ma sensu jej tłuc. Piękny kryształ fluorytu, zobaczcie.
Proszę pana, to jest kryształ jakiś?
Taki pojedynczy, malutki, jak go wymyjecie yy, potem w ośrodku w wodzie, to będzie miał piękną, głęboką barwę.
Ej,
Oczywiście to jest malutkie, ale można znaleźć tutaj fluoryty wielkości pięści, więc trzeba być wytrwałym i dobrze szukać.
Tak, tak, widać.
Podchodzę sobie i to jest bardzo ważne, żebyście się nauczyli. Dwa kroki to są. Jeden to jest podejście do partnera, a drugi wykonujemy podniesienie nogi do góry i opuszczamy tą nogę w dół. Widzicie? E, zobaczcie, co ona zrobiła. Co ona zrobiła podczas upadku? No troszkę mocniej musisz. Ja jestem duży facet, musisz mnie przepchnąć porządnie. Okej. Jeszcze raz. Welner, tak? Dobrze mówię? Okej, mocno, zrób to. Podnieś nogę i zepnij tą moją nogę. Postaw mnie na tej nodze. Musisz mnie wychylić tą nogę. Zobaczcie. Wchodzę w partnera. Widzicie, co się z nim dzieje? I teraz podchodzę do partnera i ścinam jego nogę. Stań szeroko. Ścinam jego nogę. Ścinam. Pa! Widzicie? Tą stronę wychyl. O, właśnie. Tam chcesz mnie rzucić. No dobrze jest. Dobrze, brawo. No, okej. Podejście. Hop. Pchnij ją tam do maty. Musisz ją pchnąć do maty. Nie zapierasz się. Idź do niego. Jak masz na imię? Oskar. Stań na chwileczkę. Zobaczcie. Podchodzisz do niego tu blisko. Stań szeroko, stań szeroko. Podchodzisz tu, daleko idziesz do niego. Zobacz, idę ciałem. Moim ciałem idę do niego. Widzisz? Widzisz, co się z nim dzieje? Dobrze. Kołnierz. Podejście, ta noga podchodzi i druga ścina. Ścina druga noga. No i ścina go. Ale trzymaj go rękami. Masz tu powiesiłeś rękę? Bierzesz go do maty i ścinasz. Proszę. Podejście, ścięcie. Mocno idziesz do niego. Za judogę. Próbujesz mnie położyć na plecach. Jak to zrobisz? No połóż, no połóż mnie, no. Śmiało. Okej, no. Jeszcze raz. O, patrzcie, on pcha, uderza. W judo to jest sport chwytany, czyli chwytamy i kładziemy gościa. Chwytamy i kładziemy, nie uderzamy. Pamiętacie?
A jeśli tu król z królem się spotkają?
Nie ma, nie ma takiej możliwości.
My zostajemy do
Atakujemy króla, nie pionki. Króla, króla.
Czy dasz radę przerzucić takiego gościa jak ja? Zobaczcie, ja ci teraz coś pokażę i ty musisz to za chwileczkę wykonać. I ja myślę, że jak to wykonasz, za plecy, złap mnie za plecy i mocno mnie tam rzuć. No mocno, mocno. Aaa! Jeszcze raz. Uwaga. Uwaga, podnoszę nogę i ścinam jego nogę w dół. Hop. I w ten sposób.
Możecie z Kubą spróbować, on super to robi.
Eee, popatrzcie, Tośka! Chodzimy i rzucamy.
Ale ja chcę z tobą.
Chcesz, żebym się zapach? Dobra, ale musisz mocno ścinać.